Kotek miał, coś ty, kotku, miał? Miałem ja miseczkę mleczka, teraz pusta jest miseczka, a jeszcze bym chciał. Wzdycha kotek, o, co ci, kotku, co? Śniła mi się wielka rzeka, wielka rzeka, pełna mleka, aż po samo dno. Skulił ogon, zmrużył ślepia, śpi i we śnie mleczko chlipie, bo znów mu się śni.
Ślicznie.
Julian Tuwim pod tytułem Okulary. Biega, krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał, maca szlafrok, palto maca. Skandal krzyczy, nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szukał, parska sapie. Szuka w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już, już policję zaczął wzywać, już podłogę chce odrywać. Nagle zerknął do lusterka. Nie chce wierzyć, znowu zerka. Znalazł, są! Okazało się, że były na jego nosie.
O nie!
Biega, krzyczy pan Hilary, gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie, wszystko w szafach poprzewracał, maca szlafrok, palto maca, skandal krzyczy, nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, parska sapie, szpera w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chce odrywać, już policję zaczął wzywać. Nagle zerka do lusterka, nie chce wierzyć, znowu zerka. Znalazł, są, okazało się, że je ma na własnym nosie.
Julian Tuwim, Lokomotywa. Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna, i pot z niej spływa. Tu stoi, stoi, sapie, dyszy, dmucha, żarłem do samego brzucha bucha. Buch, jak gorąco, uch, jak gorąco, puf, jak gorąco, uf, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel znów sypie. Wagony do niej podoczepiali wielkie i ciężkie, z żelaza.
Stali. I już pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy, a czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi sześć fortepianów, a w szóstym armata, o jaka wielka, pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy, w dziewiątym same tłuczone świnie, w dziesiątym kufry, paki i skrzynie, a tych wagonów jest ze 40. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło 1000 atletów i każdy zjadłby 1000 kotletów i każdy nie wiem jak się wytężał, to nie udźwignie taki to ciężar. Nagle gwizd, nagle świst, para buch, koła w ruch. Najpierw powoli jak żółw ociężale ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem i kręci się, kręci się koło za kołem i biegu przyspiesza i gna coraz prędzej i dudni i stuka, łomoce i prędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost, po torze, po torze, po torze, przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las. I spieszy się, spieszy się, by zdążyć na czas. To tak to turkocze i puka i stuka. To tak, to tak, to tak, to tak, to to. Gładko tak, lekko tak toczy się ten, jak gdyby to była piłeczka niestarnie. Ciężka maszyna, zdziabiana, dyszana, lecz fraszka, igraszka, zabawka blaszana. A skądże to, jakże to, czemu tak gna, a co to tak puka, że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch, to para gorąca wprawiła to w ruch, to para co słodka rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają się wokół. I gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy. I koła turkoczą, i puka, i stuka, to tak, to tak, to tak, to tak, to.
Brawo!
Julian Tuwim okulary, biega, krzyczy pan Hilary, gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie, wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca, skandal krzyczy nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, paska szafie, szpera w piecu i w kominie, myszej dziurze i w pianinie. Już podłogę zaczął zrywać, już policję zaczął wzywać. Nagle zerka do lusterka, nie chce wierzyć, znowu zerka. Są, znalazł! Okazało się, że miał je na własnym nosie.
Jeden taki pstryk. Starczy w ścianie taki pstryczek, mały pstryczek elektryczek. Jak tym pstryczkiem zrobić pstryk, to się widno robi w mig. Bardzo łatwo, pstryk i światło. Pstryknąć potem jeszcze raz, zaraz mrok otoczy nas, a jak pstryknąć trzeci raz, znowu dawny świeci blask. Taką siłę ma tajemną ten ukryty w ścianie smyk. <clears throat> Taką siłę ma tajemną ten ukryty w ścianie smyk. Ciemno widno, widno ciemno. Któż to jest ten mały pstryk? Może świetlik, może ognik. To nie ognik. Jak tam dostał się i skąd? To nie ognik, to przewodnik, taki drut, a w drucie prąd. Robisz pstryk i włączasz prąd. Elektryczny, bystry prąd. I skąd światło? Właśnie stąd.
Brawo.
Ojej, krzyczy pan Hilary, gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie, wszystko w szafach poprzewracał, szlafrok maca, palto maca. Już skandal, krzyczy nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą na kanapie wszędzie szuka, paska sapie. W piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chce rozrywać, już policję zaczął wzywać. Nagle zerka do lusterka, nie chce wierzyć, znowu zerka. Znalazł, są, okazało się, że ma je na własnym nosie.
Tuwim, rzepka. Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka, jędrna i krzepka. Skrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie dziadek rzepkę nieboże. Ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcię. Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Przyleciał wnuczek, babci się złapał. Poci się stękał, aż się zasapał. I <clears throat> wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szczeniaczka Mruczka.
Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Z ukryciu na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek, pomóż nam, kiciu. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła Kicia kurkę z podwórka. Wnet przyleciała usłuszna kurka. Kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżyną wąską. Krzyknęła kurka. Chodź no tu, gąsko. Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian długonos. Prójże tu, boćku. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała sobie zielona żabka, złapała boćka, rzadka to gratka. Żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę i na przyczepkę kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała krawkę. Tak się zawzięli, tak się nadeli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli.
Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicie, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę, żabka na kawkę i na ostatek kawka na trawkę.
Julian Tuwim, kotek. Miauczy kotek, miau, coś ty, kotku, miał. Miałem ja miseczkę mleczka, teraz pusta jest miseczka, a jeszcze bym chciał. Wzdycha kotek, o, co ci, kotku, co? Śniła mi się wielka rzeka, wielka rzeka pełna mleka. Aż po samo dno. Pisnął kotek, pij, pij, koteczku, pij. Skulił ogon, zmrużył ślipie, śpi. I we śnie mleczko chlipie, bo znowu mu się śni.
Bambo. Murzynek Bambo w Afryce mieszka. Czarną ma skórę ten nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe ranki ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. A gdy do domu ze szkoły wraca, psoci figluje twojego praca. Aż mama krzyczy: Bambo, łobuzie, a Bambo czarną nadyma buzię. Mama powiada: napij się mleka, a on na drzewo mamie ucieka. Mama powiada: chodź do kąpieli, a on się boi, że się wybieli. Lecz mama kocha swojego synka, bo dobry chłopak z tego murzynka. Szkoda, że Bambo czarny, wesoły nie chodzi razem z nami do szkoły.
Murzynek Bambo. Murzynek Bambo w Afryce mieszka. Czarną ma skórę ten nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe ranki ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. A gdy do domu ze szkoły wraca, psoci figluje twojego praca. Aż mama krzyczy: Bambo, łobuzie, a Bambo czarną nadyma buzię. Mama powiada: napij się mleka, a on na drzewo mamie ucieka. Mama powiada: chodź do kąpieli, a on się boi, że się wybieli. Lecz mama kocha swojego synka, bo dobry chłopak z tego murzynka. Szkoda, że Bambo czarny, wesoły, nie chodzi razem z nami do szkoły.
Był sobie słoń wielki jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń, lecz strasznie był zapominalski. Słoniowe miał głowę i nogi słoniowe, i kły z prawdziwej kości słoniowej, i trąbę, którą wspaniale kręcił, wszystko słoniowe oprócz pamięci. Zaprosił kolegów słoni na karty na wpół do czwartej. Przychodzą, ryczą: dzień dobry, kolego. Nikt nie odpowiada, nie ma Trąbalskiego. Zapomniał wysłać, miał przyjść do państwa krokodylów na filiżankę wody z Nilu. Zapomniał, nie przyszedł. Ma on chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta, ale ich imion nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła Trąbek, Bąbek. Córeczce na imię po prostu Kachna, a ojciec woła Grubachna, Wielgachna. Nawet gdy własne imię wymawia, często, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli. Tomasz Trąbalski i mówi: jestem Tobiasz Bimbalski. Żonę ma taką, jakby szejk żon miał, imię jej Bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada: idź do doktora, niech cię wyleczy na stare lata. I zaraz poszedł do adwokata, potem do szewca i do rejenta. I wszędzie mówi, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem.
Może ktoś z panów wie, czego
Może ktoś z panów wie, czego chciałem. Błąka się, krąży, jest zaraz później. On do kowala trafił do kuźni, ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał, przypomniał sobie wszystko to, co zapomniał. Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha.
Młotem Kowalski.
Młotem kowalskim.
Mówię, wiem już panu.
Julian Tuwim Bambo. Murzynek Bambo w Afryce mieszka. Czarną ma skórę ten nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe ranki ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. A gdy do domu ze szkoły wraca, psoci figluje, to jego praca. Aż mama krzyczy: Bambo, łobuzie, a Bambo czarną nadyma buzię.
Mama powiada, napij się mleka, a on na drzewo mamie ucieka. Mama powiada, chodź do kąpieli, a on się boi, że się wybieli. Lecz mama kocha swojego synka, bo dobry chłopak z tego murzynka. Szkoda, że Bambo czarny wesoły nie chodzi razem z nami do szkoły.
Kotek miał. Coś ty, kotku, miał? Miałem ja miseczkę mleczka, teraz pusta jest miseczka, a ja jeszcze bym chciał. Wzdycha kotek o. Co ci, kotku, co? Śniła mi się wielka rzeka, wielka rzeka pełna mleka, aż po samo dno. Pisnął kotek pi. Pij, koteczku, pij. Skulił ogon, zmrużył ślipie, śpi i we śnie mleczko chlipie, bo znów mu się śni.